Witajcie, to Jax i to jest kolejny odcinek z serii Zagrajmy w Pokemon Silver. W tym odcinku, czekać, sprawdzę, czy nagrywamy. Czekajcie. Nagrywam. Nagrywa mi, to fajnie. To fajnie, więc lecimy dalej. W tym odcinku zajmę się ostatnimi trzema liderami przed dalszą trasą. Zacznijmy do tego, że do Viridian City wrócił lider, którym był nasz rywal z Kanto. Tego już nie ma. Winddraft. Niech Milton wróci do nas. I ruszamy. Więc w tym odcinku zamierzam pokonać trzech ostatnich liderów. W tym, czyli Erikę, Blue i Misty. Więc zacznijmy. Posiada takie właśnie oto Pokemony. Więc nie ma co się z tym cackać. Jeden Ice Punch wystarczy, żeby go zniszczyć. Ej no. Ice Punch, ej! O. Żegnaj. Następny jest Exeggutor. Też tu się można powiedzieć Ice Punchem. To dobrze działa na niego. Uuu, zniszczył mi jednego Pokemona. Menda. No posiada dwa Full Restore, jak już pamiętam. Więc tak. Dajmy z tego, co się będziemy czackać z nim. No, Menda. To niech wyjdzie psychiczny, on zakończy wszystko. Shadow Ball. Shadow Ball. Albo lepiej, co ja się bawię. Się cackam. Fire Punch. Fire Punch. Fire Punch, yeah. A, Kazam. Przywitał się z nami Shadow Ball. Shadow Ball. Więc użyjmy Hyper Potion, póki mamy okazję. Psychic to możesz używać. A, mogłeś go zrobić. Dobra, sam się prosiłeś o to. Shadow Ball i koniec. Jeszcze zostało Rhydon. Odporny na psychiczne ruchy? Nie. Ach. Tak się bawimy na Earthquake'i. No to się bawmy dalej.
Żegnaj. Następny jest Reversa. Nie jest zły atak. Arcanine, który nie jest wyzwaniem. Ale ognisty atak wymiec. Nie lubię ognistych ataków. Dobra. Tak. I revive dla Poseidona. Nie da. W tym endo. Przez to muszę wystawić. Jak mi się nie uda uderzyć jeszcze raz. Jezu. Poseidon. Pamiętaj, Poseidon. O właśnie tak. Flame Tower. On co on tak się chwali, że ma Flame Towera? Ech, żegnam. Ostatnim jest z jego teama Gyarados. A nie daj mi go się zabić przez niego. Tak źle jakby wybrałem. Jak chodzi o... To jest do wyboru. Ryzykować lub atakować od razu. Widzicie? Uderzył zera i już, koniec. Blue pokonany. Earthbase nasz. Następnie ruszamy do Vermilion, tak? Vermilion. Centrum. Uzdrawiamy się. I ruszamy do Misty. Przez ten cały stos trenerów, którzy dawno nie przegrali. Confuse Ray, no. Fire Blast. No traf już w końcu. No więc suka. No, pięknie Firen. Jesteś taki zły. Następny... Nie tutaj. Flame Tower. No co za mędy. Następnie, dobra, następny. Tutaj mamy Fire Spin zamiast tego Confuse Ray. Mamy Fire Spina teraz. Taki dobry atak. No ognisty, jak ognisty, no nic. Ale lepiej to niż nic. Bez sensu. Następny mamy tutaj. I co? Tangela. Flame Tower. Niestety nie jest wytrzymały z tego grasem. Vaporeon. Tu to nie jest dobry wybór. Woda. Ech, Wine.
Mogę iść najpierw do Eriki. Nie dostałbym coś. Wzmocniło mojego Slash. Następnie idziemy dalej, idziemy dalej, idziemy dalej, idziemy. Mamy dwie walki. Ten też pewnie będzie chciał walczyć. Flame Tower. Żegnaj. Pokażę, jak wygląda Fire Spin. Takie coś. Flame Tower. Jest lepszy niż Fire Spin. A jeszcze raz ten Fire Spin zaatakował. Dance. Dobra, spoko, nie macie. No teraz ten. Co on posiada? Nidokinga, no to na niego zastosujmy może Ice Beam Punch, Ice Puncha. No i następnie idziemy dalej. No i co? Znowuż? Flame Tower. No i wszyscy na szalą lecieć. Ma dwa parasy i jednego parasekta. Ta babka. Niezbyt wyzywający team. No ale zawsze coś. To nas ten. Sharpin. Czyli atak. <laughs> Mędowaty, ten taki nie lubię go, ponieważ działa też na... To tak miałem małe życie, to tego wygrał. Ten walczy on Nuggeta. Poseidon. Surf. Żegnaj. Nie ma zbyt wyzywających potężnych Pokemonów, żebym tak je nazwał. Mogę użyć jednak Slasha. Slash. Jeżeli najwarto tu. Charmeleon. Ten pójdzie na jednego surfa. Sorry. A teraz tu sobie tak będziemy ciumciali. To tutaj Misty z Billem scena miłosna. Ciumciali. Nie wiem, co mnie to obchodzi. Coś jest, a nie chcę mi się tego brać. Więc tak, Pokémon Fly.
Zauważyłem, że są podobne skonstruowane sale. Czyli mapy dwie. Porównajcie sobie sami. Więc będziemy mieli walczyć z tamtą wolę. Przecież z nią nie walczyłem. <laughs> Łyka tak, ohoho. Dobra, nie będę ham. Walczę trochę trawiastym. Trawiastego. One hip. No dawaj. Nie, to jest takie żałosne. Milton niech trochę wyjdzie. Do 50 mu dobiję. Headbutt. Psychic. Żegnam. To nie może być frajerem pierwszy. Niech będzie, powiedzmy. Ponieważ jeszcze nie zrobiłem super ataków temu. <laughs> Swift. Tu cwańszy. Używa lepszych ataków. Ja oczywiście. Żegnam. Misty. Golduck. Sprzedałem Psyducka w Kanto. Teraz ma Goldacka. No, używa wodnych ataków. Shimendo. Nie no, to sprzedniemy tego Goldacka Python. Żegnaj. Quagsire. Slash powinien wystarczyć. Slash. Lapras. Kogo ja tu widzę? Slash na dwa razy padniesz. No nie. Mam jeden cios, żeby nie zasnąć. Czy teraz zasnę? Milton. Zakończ to. Nie takim atakiem chciałem. Myślałem o... Czyli o Shadow Ballu. Kogo słabi? Shadow Ball to duży cios. Uff, nóż w plecy. Wine Whip. Myślałem. Counter. Earthquake, dawaj. Pokaż swoją moc. Wodny Pokémon, który przegra z ground atakami. Jesteś słaby. Reversal. Nie wytestujemy niczego. Dobra, Poseidon, niestety muszę cię wybrać. No i dobra. Slash. I co nam Mista? Misty nam podarowała Niestety nie. Nic nam nie podarowała ciekawego. Oprócz tej odznaki. Więc ruszajmy dalej. Ostatnią liderką, którą zaliczę, to sama Erika. Saffron. Muszę do Saffron iść, bo jeszcze tam nie byłem w ogóle. Się zdziwiłem sam z siebie. I Saffron powinno być kilka fajnych rzeczy. Tak wielki, wielki Mart. To nie to miejsce. Bo tam jest Wielki Mart. O właśnie, to jest ten Wielki Mart. Kopia tego mniejszego. Dobra, nieważne. Chodźmy do... Aha, muszę wziąć Parasa. Uuu, Paras. Przydasz się mi teraz. Deposit. No tutaj Poseidon nie będzie grał istotnej roli. Więc wyjdź Paras. <laughs> Potrzebujemy kata. Parasect. Może go kiedyś ewoluuje w Parasekta, tak dla jaj. Dobra, walczymy. Kto tu jest pierwszy? Drake. Działa dobrze nawet tak typu latającego na gwiazdę. Prawie. Swift. Żegnam. I co zrobimy? Sprawdźmy naszego Drake'a. Czy on ma jakiś... Trzeba ten item zrobić tak. Zobaczymy z nią. I ona ma swojego Skiplooma. Nie, co mi tutaj z jakimiś dziwnymi atakami walisz? Dzielić się expem z innymi. Nie denerwuj mnie ty. Hoppip. Chief. Zabierzemy ci wszystko. Swift. Swift. 0. 0. Jeszcze ostatnia cwaniara, która by chciała. Confusion. Confusion. Parasect. Fusion. Uuu. Swift. Jeszcze cios i po niej. To drugiego też rozwalić trzeba będzie. Sigurd? Uuu. To nie tak łatwo. No ale padło. Zostało mi dwa życia, na szczęście. Więc Firen na pierwsze miejsce. A ta Ekolożka z nami się zmierzy. Flame Tower. Fajnie, prawie najgorzej stoi. Flame Tower. Petal Dance. Flame Tower, yeah. Spal go. Tak właśnie, spal go. O Jezu, Hyper Potion. Tak samo działa twój ognisty atak na Bellosoma. Tak tańczy. Victory Bell. Ultimate. Ech. Więc co by teraz tutaj zademonstrować? Jak to ten atak w ogóle działa? Nie jestem pewny. Zwiększyłeś mi, dziękuję. Panie. Panie Marianie, zwiększyłeś mi walenie z ognistych ataków. Dzięki pan. Dziękuję bardzo. Do widzenia. 9000 dla mnie. TM19. Dziękuję. Do widzenia. Więc teraz wyruszmy do samego wamzonego nie tędy, no. Ołka profesora. Dzień dobry. MT Silver odblokował nam. Dziękuję. Nie. Więc tak, teraz lecimy do po prostu do tutaj, do nie tu zarywaliście. O, tutaj Donphana można spotkać, jak wiecie o tym dobrze. Demon Fly. Dobra, do Viridian City wskoczę. Tun, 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 tun. Gdzie to jest takie jak w Fire Redzie i w Redzie i w Yellow i Blue. Miejsce, gdzie można sobie po prostu latać po świecie. Ponyta. I Donphan. O, kurczę. Więc nie no, co, nie będę taki ham i sejwuję i nara. Takie długie odcinki będę robić. Więc następnym razem przejdę MT Silver. Nara ludziska.